Żurawski, Agencja Reutersa. <clears throat> Był pan szefem MSWiA, więc te sprawy są panu znane współpracy polsko-niemieckiej. Przedstawiciele rządu niemieckiego mówią, że chcieliby, żeby współpraca w tak nadzwyczajnych, ekstremalnych sytuacjach między stroną polską i niemiecką była lepsza, żeby ich ostrzeżono mniej więcej w tym samym czasie, kiedy dzieją się rzeczy ważne i wizyta ministra spraw wewnętrznych Niemiec na terenach zalanych także po stronie niemieckiej no, zaowocowała tego typu wypowiedziami. Jak można się odnieść do tych sformułowań, czy rzeczywiście w ocenie pana i pana prezydenta ta współpraca transgraniczna i z Czechami, i z Niemcami tutaj sprawdziła się?
Ona na pewno się sprawdziła i z naszej strony możemy tylko powiedzieć, podziękować za wszystko, za całą pomoc ze strony niemieckiej i czeskiej, też za udostępnienie infrastruktury, głównie drogowej. Udało się szybko przerzucić ciężki sprzęt, zresztą ze stratami dla drogi tutaj od strony czeskiej, od strony Frydlandu, czy od strony Niemiec, dlatego że była pomoc właśnie sąsiadów i to zawsze za to trzeba dziękować i zawsze o takiej pomocy mówić z wdzięcznością. Natomiast jeśli chodzi o ostrzeżenie, rzeczywiście pojawiły się takie sygnały. Ja rozmawiałem tutaj z panem wojewodą Jurką Wlańcem. 18:20 pękła tama, 18:32 został zawiadomiony przez służby Ministerstwo Spraw Zagranicznych, wszyscy dostali tę wiadomość. Więc jest pytanie, czy zawiodła, ja będę to sprawdzał w Warszawie, gdzie na pewno tutaj wszystko, znaczy na Dolnym Śląsku wszystko zostało zrobione tak jak trzeba. Jest pytanie, czy może w sobotę, czy tam w piątek wieczorem nie zadziałało coś po stronie niemieckiej. Też wyjaśnimy to, bo zależy nam na dobrej i jeszcze lepszej współpracy. Szczególnie, że ona właśnie w tym wymiarze bezpośredniej pomocy pierwszych godzin była ze strony i niemieckiej, i czeskiej wzorowa, perfekcyjna i za to dziękujemy, a tę drugą część sprawy będę wyjaśniał.
Panie prezydencie, Urszula Małecka, Polska Agencja Prasowa. Dzisiaj w Warszawie powstał Komitet Honorowy Budowy Pomnika. Chodzi oczywiście o katastrofę smoleńską. Patronem honorowym została Jadwiga Kaczyńska. Czy pan już ma jakiś pomysł, jak rozwiązać sprawę krzyża, upamiętnienia katastrofy smoleńskiej?
Proszę Państwa, ja myślę, że jesteśmy w Bogatyni i rozmawiamy o kwestiach powodziowych, a inne sprawy w odpowiednim momencie też mogą być zawsze przedmiotem wywiadu, wypowiedzi, a uszanujmy to, co się wydarzyło tutaj w Bogatyni, oczekiwania ludzi, że przyjechaliśmy po to, aby rozmawiać o sprawach tutejszych, nie warszawskich.
Panie prezydencie, Dominika Moszczeńska, Fakty. Ja mam jeszcze pytanie odnośnie krzyża. Nie czuje się pan odpowiedzialny za to, co się stało?
A już przed chwilą raz mówiłem, proszę o uszanowanie, a ja Panią bardzo proszę o uszanowanie pewnych oczekiwań mieszkańców Bogatyni.
Ale pani się podzieliła, panie prezydencie.
I prawda, i tego terenu, przyjechaliśmy tutaj do nich, w ich sprawach, sprawy warszawskie będziemy omawiali kiedy indziej.
Małgorzata Waszkiewicz, TOK FM. Burmistrz poinformował dzisiaj, że potrzeba aż 1000 tymczasowych mieszkań zastępczych dla mieszkańców. Czy poruszyliście Państwo temat, jak one będą sfinansowane?
Tego tematu nie było w czasie odprawy ze służbami, ale pewnie jest jakaś wiedza na ten temat.
Nie przekazał nam tej informacji pan burmistrz.
Na temat mieszkań zastępczych rozmawialiśmy z panem burmistrzem wcześniej, to była moja rozmowa. I poinformowałem pana burmistrza, że istnieje możliwość dofinansowania z budżetu państwa kwotą 1000 zł mieszkań zastępczych dla osób, które utraciły swoje mieszkania w wyniku powodzi. Teraz czekamy na ustalenia samorządu Bogatyni i pana burmistrza, ile takich mieszkań będzie potrzebnych. Przedstawienie nam stosownych informacji finansowych, jakie są te oczekiwania co do konkretnych kwot. Także to zabezpieczenie finansowe to jest 1000 zł miesięcznie na rodzinę na wynajem mieszkania.
1000 zł na co?
Doprecyzowując.
Na wynajem.
Także tutaj chcę podkreślić, że pieniądze na pomoc dla mieszkańców Bogatyni są. Przelaliśmy już wczoraj rano środki na zasiłki celowo do 6 tysięcy złotych. Przelaliśmy również pieniądze na prowadzenie niezbędnych działań ratunkowych, tak żeby starczyło na to, co jest najbardziej potrzebne. Cały czas są dostarczane konwojami lekarstwa, żywność, sprzęt, wszystko to, co jest nam zgłaszane przez samorząd gminy. Czyli dajemy albo gotowy sprzęt, albo przelewamy na konto samorządu pieniądze, tak żeby można było te pieniądze spożytkować, czy wprost wypłacając je mieszkańcom, czy też przeznaczając je na niezbędne wydatki.
Panie Marszałku, jeśli można pytanie takie, strona czeska po ostatnich powodziach, które były i w okolicach Cieszyna i tutaj, ma projekt tak zwanego Funduszu Solidarnościowego, który by służył pomocy i gminom, i obywatelom w sytuacjach ekstremalnych. Czy tego typu projektu można się spodziewać przy założeniach budżetu, żeby na przykład, nie wiem, 1 czy 2 grosze z alkoholu, z piwa czy z papierosów przeznaczyć na tego typu fundusz, który byłby automatycznie uruchamiany przez ministra finansów i szefa MSWiA, gdy zdarzą się nieprzewidziane, nadzwyczajne wypadki?
Nie jest miejsce na to teraz, żeby mówić szerzej o tej kwestii. Ja rozmawiałem z poprzednim ministrem spraw wewnętrznych, jeszcze jak byłem w ministerstwie, odnośnie projektów, przede wszystkim monitoringu opadów i zagrożeń na pograniczu polsko-czeskim. I rzeczywiście tych projektów jest kilka. Jest pytanie, czy sięgnąć, na pewno będziemy musieli sięgnąć do budżetu, pewnie do środków europejskich. Tam jest klucz do tego, żeby to mogło zostać sfinansowane, ale to jest kwestia w ogóle projektu takiego bardzo szerokiego. Trzeba ten pomysł wdrożyć. Jednym z tych jest właśnie taki monitoring i takie radary meteorologiczne, które miałyby ostrzegać, a co za tym idzie, później rozbudowa też infrastruktury retencyjnej i antypowodziowej. To wszystko to wymaga bardzo dużo pieniędzy. My naprawdę jesteśmy, rząd Donalda Tuska, minister środowiska, minister spraw wewnętrznych prowadzi te projekty, bo to jest i kwestia Odry, program Odry 2006, które przywracamy dopiero teraz, do rzecza Górnej Wisły, program, który budujemy i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę jest dużo do zrobienia, a na końcu taki żywioł i taki kataklizm jak ten tutaj w Bogatyni, no tak naprawdę nic takiej wody, takiego ogromu nie powstrzyma. Musimy zrobić wszystko, ale wiedząc, że to i tak czasami nie będzie wystarczało. Ważne są projekty i myślenie systemowe. I mam nadzieję, że to myślenie systemowe, jeśli chodzi o zagrożenia powodziowe, o inwestycje antypowodziowe w Polsce istnieje i że to będzie proces, który będziemy kontynuować.
Joanna Chojnicka, Polsat News. Pytanie do pana prezydenta, do pana marszałka. Panie prezydencie, powiedział pan, że przyjechał pan do Bogatyni sprawdzić, czy jest robione wszystko, żeby pomóc najbardziej poszkodowanym. Ja chciałam zapytać, czy sprawdza się, jak wydatkują pieniądze samorządy, które ucierpiały w maju i czerwcu. Czy te pieniądze trafiają do samorządów i nikt się już później nimi poza samorządami nie interesuje, czy patrzy się samorządom na ręce i sprawdza, jak są wydatkowane?
Proszę Państwa, oczywiście pieniądze publiczne wydawane w obliczu katastrofy i dramatu zawsze troszkę podlegają innym regułom, ale one są także opisane w systemie prawa polskiego. Więc to, jak Państwo pewnie wiedzą, te 6 tysięcy, które dostają obywatele, są wydawane właściwie bez jakichś daleko idących obostrzeń w zakresie kontroli i tak dalej, bo to są pieniądze na pierwsze potrzeby. Im większa suma pieniędzy wypłacana z kasy wspólnej dla osób pokrzywdzonych przez powódź, tym większa jest także i kontrola i stąd także na pewnym etapie są rzeczoznawcy, bez których wyceny nie można udzielać pomocy, przecież liczonej w dziesiątkach tysięcy złotych czasami. Więc oczywiście, ale każde pieniądze publiczne zawsze będą sprawdzane, są kontrolowane przez odpowiednie służby państwa. Więc to nie są pieniądze, które nie powinny być wydawane od tylko tak, żeby wydać, bo też chodzi o celowość ich użycia i o efekt. Ten efekt chyba jest generalnie dobry, jest według mnie na tych terenach, przede wszystkim jeśli chodzi o objętych wcześniej powodzią, jeśli chodzi o pomoc adresowaną konkretnie do ludzi pokrzywdzonych i zobaczymy, sądzę, że również będzie szybko widać, czy dobrze zostały zużyte pieniądze na remonty i na odbudowę domu. Wydaje mi się, że też to jest system dobry.
A odbudowa szkół, dróg, mostów?
Panie prezydencie, Sergiej
To te są szkoły, są wydawane, pieniądze są wydawane i kontrolowane głównie przez Ministerstwo Edukacji Narodowej, które przekazało pewne pieniądze samorządom, prawda? I tu jest normalny system kontroli wydatków.
Panie prezydencie, Sergiej Jurgiel, Radio Wrocław, bo pan powiedział tak ładnie, że Bogatynia nie jest sama. Natomiast ja chciałam zapytać, czy pan może powiedzieć, że Bogatynia nie zostanie sama, ponieważ my teraz jesteśmy w takim momencie sprzątanie, natomiast za miesiąc wiadomo, że miasto sobie samo nie poradzi z tym wszystkim, z odbudową dróg, z odbudową mostów. Może pan powiedzieć, że nie zostanie sama?
Nie, no ja myślę, że sobie poradzi. Dlaczego miałby sobie nie poradzić? Radzą sobie inne miasta.
Ale burmistrz sobie nie poradzi, nie będzie W stanie sfinansować.
Nie, ale to jest system finansowania taki, jaki także został zbudowany. Nigdy tak dobry system pomocy nie funkcjonował w Polsce w przypadku tego rodzaju klęsk żywiołowych. Jak Państwo pewnie pamiętają, w 1997 roku rzeczywiście te środki były bardzo skąpo przydzielane. Tym razem to są naprawdę ogromne wydatki. Więc ja uważam, że absolutnie mogą być te środki lepiej bądź gorzej, szybciej bądź wolniej wykorzystane, ale według mnie przedłużenie właśnie poprzez ustawę czasu funkcjonowania nadzwyczajnych rozwiązań, które trzeba było znaleźć po powodziach wiosennych do końca roku 2011 chyba, to 11, to jest odpowiedź także na Bogatynię, na ten problem, żeby z tych nadzwyczajnych, a mówiąc nadzwyczajne, nadzwyczajnie korzystne sposoby finansowania odbudowy mogła Bogatynia i Zgorzelec skorzystać także w pełni. I ja nie sądzę, aby można gdziekolwiek wskazać było gminę, powiat, w tym także i Bogatynię i Zgorzelec, które by miasto, które byłoby same pozostawione, że tak powiem, ze skutkami bolesnymi powodzi. Tu się musi złożyć wysiłek własny, wysiłek samorządu, wysiłek państwa poprzez wojewodę albo poprzez działania poszczególnych resortów.
Jeśli można.